Tradycja mówi, że Camino de Santiago zaczyna się na progu własnego domu. Jednak bardzo trudno jest znaleźć oznakowany szlak Camino de Santiago, który prowadzi od domu aż do Composteli. Dlatego pielgrzymi wybierają ważne punkty startowe, z których rozpoczynają swoją pielgrzymkę. Roncesvalles jest jednym z nich. A dlaczego to małe miasteczko położone w Pirenejach Nawary jest jednym z najbardziej godnych uwagi? Ponieważ tutaj znajduje się pierwszy zamieszkany ośrodek po przekroczeniu Pirenejów, przerażającego łańcucha górskiego, który oddziela Hiszpanię od Francji. Ale także, i co najważniejsze, dlatego, że jest to miejsce, w którym przyjmowanie pielgrzymów stanowiło część jego istoty od samego początku. Roncesvalles zostało zbudowane tutaj, aby przyjmować zmęczonych i zmęczonych pielgrzymów, którzy przekroczyli Pireneje w średniowieczu. I dziś nadal jest to symboliczne miejsce powitania, zarówno fizycznego, jak i duchowego, dla pielgrzymów przybywających z Francji, a także jako odskocznia dla pielgrzymów, którzy chcą rozpocząć pielgrzymkę tutaj. Roncesvalles to malownicze miasteczko położone w pobliżu granicy między Francją a Hiszpanią. Wieki temu królowie Nawary założyli tu szpital i kolegiatę, aby zapewnić schronienie ubogim pielgrzymom po przekroczeniu Pirenejów. Po gruntownej renowacji enklawa odzyskała swoją pierwotną wartość artystyczną. Co więcej, setki pielgrzymów, którzy każdego dnia przybywają tu samochodami lub autokarami, będą ponownie mile widziani, aby się tu przespać i następnego dnia rozpocząć Camino de Santiago pieszo lub na rowerze. Wielką niespodzianką tego miejsca jest jego odosobnienie. Z dala od obszarów miejskich niewielka liczba budynków kolegiaty pozostała niezmieniona od wieków. Nawet lawina turystów i pielgrzymów w ostatnich latach nie zmieniła jej wyglądu. Co najwyżej pobliskie Burguete, starożytna wioska Roncesvalles, zyskała kilka wiejskich domów i hoteli. Kościół był jednym z pierwszych gotyckich budynków w hiszpańskich królestwach, właśnie dzięki nowym prądom artystycznym, które przybyły wzdłuż Camino de Santiago z Francji. Został konsekrowany w tysiąc dwieście dziewiętnastym roku i przeszedł kilka renowacji. Zachowały się nawet witraże z trzynastego wieku. Nad kościołem góruje obraz Matki Boskiej z Roncesvalles z czternastego wieku. Kolegiata jest domem dla muzeum i grobowca wspaniałego króla Sancho Mocnego, który miał dwa przecinek dwa metra wzrostu i nakazał budowę kościoła. W pobliżu znajdują się dwie starożytne budowle. Pierwszą z nich jest trzynastowieczny kościół Santiago, również w stylu gotyckim, poświęcony apostołowi. Druga to kaplica Ducha Świętego, znana jako Silo de Carlomagno. Jest to najstarszy zachowany budynek pochodzący z dwunastego wieku. Znajduje się na studni, która była używana jako osuarium, a dziś jest także cmentarzem. Jednym z najbardziej ekscytujących momentów dnia jest wieczorna msza dla pielgrzymów. Niezależnie od tego, czy są to Hiszpanie, czy obcokrajowcy, katolicy, czy ateiści, pod koniec uroczystości pielgrzymi wychodzą naprzód, aby otrzymać błogosławieństwo w zaskakującym asortymencie języków używanych przez księdza. Teraz wystarczy podążać za znakami i ruszyć w drogę. Jeśli zanurzysz się w Camino de Santiago, przeżyjesz doświadczenie, które zmieni twoje życie.
Przed Tobą setki kilometrów radości, wyzwań, gościnności, duchowości, solidarności, wolności i wielu innych rzeczy, które znajdziesz po drodze na Camino. Pobierz aplikację Buen Camino de Santiago na swój telefon, gdzie zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby pomóc Ci cieszyć się Camino i pomyślnie dotrzeć do Composteli. Teraz pozostaje mi tylko pożegnać się i pozdrowić Cię zwyczajowym pozdrowieniem pielgrzyma. Buen Camino!